Uwaga, na sam start losujemy osobę, która wygra M P dziewięć Obrońca Gwiezdnego Światła. Komentarzy jest dwadzieścia siedem, więc trochę więcej niż wczoraj, więc sprawdźmy, kto wygra. Kami, spoko film, moje ulubione danie to jajka. No i spoko, fajnie, skin leci do ciebie. A ja wam jeszcze przypomnę o moim giveawayu na M cztery A jeden S Player tu za prawie sto trzydzieści złotych i Glocka osiemnaście za osiem dyszek. Jedynie co musicie zrobić, żeby grać o te skiny, to wpłacić przynajmniej dyszkę i już jesteście w grze. Chyba że chcecie sobie wpłacić więcej, wtedy macie więcej procent szans na wygraną, ale to już jak chcecie. A ja w dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, dodam wam kolejnego skina tutaj do giveawaya. Tylko musicie lajkować i komentować. A ja bez przedłużania, słuchajcie, lecę sobie na może jakieś batelki, bo jeśli oglądaliście wczorajszy odcineczek, to wiecie, że zrobiliśmy sobie profit iks trzy. Zaczynaliśmy chyba z pięćset złotych mieliśmy na depozycie, a mamy tysiąc pięćset pięćdziesiąt, więc zajebiście, ja się mega cieszę. Od razu wbijamy sobie, kurwa, prześcignęli mnie. Zrobimy sobie może jakąś bitewkę, tylko za ile myślę, że dobrym pomysłem będzie zrobić sobie na Jester Mode dwa razy M cztery i może shirt na trzech. Tutaj jak wypadnie nam, słuchajcie, fejdzik, to już od razu od buta mamy proficik. Więc byle komu musi wylecieć M K Fejdzik. Proszę. Jest od razu, kurwa, zajebisty proficik. Jeszcze jest Cyresik za dwieście trzydzieści. Może jeszcze jeden. I co jest grane? Dobra! I teraz patrzcie to. Bitwa pięć stóweczek, mamy tysiąc trzysta. Ej, to jest pojebane. Te szerdy, ja je po prostu kocham. Ja je kocham. Słuchajcie, mamy dwa trzysta. Bijemy sobie tutaj. O kurwa, dobra, nie. dwadzieścia skrzyneczek. Nie chce mi się na to patrzeć. Zrobimy sobie może sami. Kurwa, ale zajebiście teraz oddało. Nie zwalniamy tempa, myślę, damy sobie coś takiego na Jester Mode. I może coś takiego powariujemy. Bitwa za pięćset złotych. Standardowy na dwóch, nie chcę ryzykować. I teraz, żeby tylko jakaś koska nam wypadła. Witamy tutaj ziomeczka. Teraz proszę. Daj nam coś mocnego. Przeleciała nam kostka, no trudno, ale jeszcze mamy szansę na nią, więc spokojnie. Uwaga, może teraz, no teraz też nie. To może za trzecim razem Survival Knife dla nas? No nie, ale szczerze wolę tego Ursusa, więc może teraz Ursusik dla nas? No i powiem wam, że cieniutka, cieniutka bitewka i chyba pięćset złotych pójdzie się jebać. Tak jest. Tragedia. Patrzcie to. Stóweczkę dostał, cztery stówy ponad pizdę. Dobra, bo teraz troszeczkę przesadziliśmy, więc zróbmy odkłódkę. I klasyczna odkłódka, jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że Spring Case na Jesterze, tryb szerdzik na trzech i tak się robi odkłódkę. Przynajmniej jedna kostka i już jest zajebisty profit. Uwaga! Okej, ej, chyba się pogniewamy. Chyba się pogniewamy. Jeszcze raz. Jedna kostka i jest dobry profit. Proszę cię, daj jedną kostkę.
Okej, chyba będziemy się gniewać. Chyba się będziemy gniewać, słuchajcie. Kurwa, straciliśmy teraz chyba z tysiaka. Przesadziłem. Dobra, idźmy sobie, zróbmy coś takiego. Underdog może na trzech. Celujmy w to, że boty dostaną Ursusa za dwa tysiące złotych i ja będę odrobiony na, na następny tydzień. Sprawdźmy. No z pierwszej nie ma. Uwaga, druga. Aj, no bez przesady, bez przesady. Dobra, bo zaczynam się lekko niepokoić. Bijmy sobie tutaj. No z pierwszej tragedia. No z drugiej już lepiej, ale... Dobra, jest zajebiście. Miałem mówić ale, ale nie mówię żadnego ale. Chyba że nas przegoni. Dobra, nie. Jest topka, słuchajcie. Bitewka za stówkę, mamy cztery stówy. cztery iks za bitewkę. Spoko, odrabiamy się powoli, ale może wbijmy tutaj, żeby troszeczkę ochłonąć. I uwaga, z pierwszej, no nie za ciekawie. Zajebiście, zajebiście. Szczerze, profit nie jest duży, ale to zawsze coś. Ej, bo ja mam tyle punktów? Handlarz bronią. Nie, musimy to sprzedać. sto trzydzieści cztery tysiące sto czterdzieści pięć. Pamiętajcie, że jak płacacie z moim kodem, to też takie punkty dostajecie i za darmo możecie je wymienić na skiny. Ja na przykład teraz dostaję za darmo sto trzydzieści trzy złote. Lecimy sobie dalej na batelki, a może sobie troszeczkę zwolnimy i pójdziemy na skrzyneczkę za dwieście złotych. Sprawdźmy. To jest drogi skin, chyba że jest Factory New, kosztuje chyba cztery stówy. Ile on kosztuje? No sto dwadzieścia, nie Factory New, tylko Battle Scarred. I jeszcze raz. Dobra, to też Factory New jest bardzo drogie. No ale nie jest Factory New. Idziemy jednak na batelki. Nowa bitwa i może zróbmy sobie jakąś procentóweczkę. Na przykład cztery procent Marble Fade'ik. Damy sobie może trzy na szerdzie na trzech. Myślę, że jest to dobry pomysł. I uwaga, przynajmniej jedna koska i już będzie zajebisty profit. I z pierwszej, uwaga, no koski nie ma, żeby nas nie wydymało. Proszę, daj przynajmniej jedną kosę. Przeleciała. I ostatnia. Dobra, oddało. Uff, już się wystraszyłem. Oddało iks dwa, więc jest zajebiście. tysiąc osiemset złotych mamy w depozycie. Wbijmy, oj, przecież wyprzedził nas, ale możemy sobie to skopiować i tak zrobię standardowy na dwóch. Tutaj ta M K za tysiąc sto złotych, no fajnie by oddała, ale uwaga. Okej, mamy kałaszka za trzysta złotych, zajebiście. Już jest kurwa proficik. Tylko żeby on nie trafił tej emeczki, bo będzie lipa. Ale nam może dać, nam może dać, nie obrażę się. No i nam przeleciała. Zostały dwie skrzyneczki, uwaga.
Oj, dostał kałaszka, ale dobra, nie za trzy stówki, więc spoko, trochę nam podbił. I teraz ostatnia. Dobra, jest nasze i profit też jest gruby. Prawie trzy stówy profitu. Zajebiście sprzedajemy, mamy dwójkę. Mamy dwójkę z przodu, więc teraz trzeba to mądrze jakoś rozplanować. Myślę, że Lovely Case na buście raz i może na buście damy sobie Spring Tide Case'a. No nie jest to mądre, ale wiecie, bardzo lubię ryzyko. Damy tryb Underdog i teraz Bot Rosso musi dostać coś grubego. Uwaga, z pierwszej. Okej, on ma chyba droższego. Oj nie, kurwa, czterysta Cyrex w Star Treku. Teraz może... Oj. Po chuj dawałem tego underdoga. Tego nie wiem, ale było to głupie. Kurde, ciągle tak się wahamy. Od tysiąca do dwóch. Potem spadamy, potem znowu wzrost, potem znowu spadek. Zróbmy coś takiego. pięćset złotych, bitewka, underdog. Tym razem musi oddać. Wbił do nas jakiś ziutek, więc musi nam teraz trafić kosa. No kosy nie ma, ale ma famasa za cztery dyszki. Choć to zbytnio nam nic nie robi. Uwaga, o, przeleciała mu kosa, kurwa. Dawaj tą kosę, dawaj tą kosę, dropnij mi. No nie, no wygrywamy to, ale jest tragedia. sto pięćdziesiąt bitwa kosztowała pięćset złotych, trzysta pięćdziesiąt złotych jest w pizdę. Ej, dobra, robi się serio nieciekawie. Mamy tutaj nowe skrzyneczki, nie widziałem ich, więc sobie damy... Ile kosztuje boost? A Jester? Dobra, idziemy z niej. Może wbijemy sobie tutaj, ile Jester? sto sześćdziesiąt siedem. Ursus Knife albo te Glovesy. Przydadzą się, naprawdę się przydadzą, więc proszę cię... No nie, kurwa, Ziggy. Ziggy, co to jest? To chyba Żygi, a nie Ziggy. Dwa złotych, sprzedaj, otwórz jeszcze raz. Ej, dobra, trzeba chyba zaryzykować. Case battle, albo wszystko, albo nic. Zróbmy sobie coś takiego i dołóżmy może za dwieście złotych tą nową skrzyneczkę. Oj, nie wystarczy nam, więc trzeba, słuchajcie, dołożyć Vaporwave'a. Standardowy czy underdog? Standardowy dam na dwóch. Nie ma co tutaj kombinować. Proszę, daj nam tego Classic Knife'a za trzy koła. Proszę cię. Ja będę po prostu już zadowolony, kończę odcinek. Fuel Injector, kurwa, za osiem stówek dostał. G G, słuchajcie. Kurwa. Ja pierdolę. Adrian, ty chuj. No wiecie, nie zawsze się wygrywa. Wczoraj nam poszło aż chyba za dobrze, więc dzisiaj chyba to musiało zabrać. Kupimy sobie te U S P, kosztowało sto jedenaście złotych. Zróbmy lasta. Zróbmy lasta, słuchajcie, i już chyba nie ma co się wydurniać. Zróbmy coś takiego. Trzy skrzyneczki, mamy sobie standardowy na czterech. A nóż widelec tym razem się popłaci. Trzy skrzyneczki na buście. Pierwszej, uwaga, no mamy tego digla nowego. szesnaście złotych. Myślałem, że jest droższy. Oj, oj, oj. Powiem wam, że nie wiem, co tu musi się stać, żebyśmy to wygrali. Ale szczerze, jak na czterech, to słaby profit.
Dobra, ja już więcej nie przedłużam, w sumie nawet nie mam co przedłużać. Przypominam wam o giveawayu na M cztery A jeden S Player dwa za sto dwadzieścia sześć złotych i na Glocka osiemnaście za osiem dyszek, wpłata minimalna z moim kodem, pamiętajcie, to jest dyszka i jesteście w grze. Chyba że chcecie płacić więcej, wtedy macie więcej procent szans na wygraną, ale to jak chcecie. Dzisiaj nie pykło, miałem wam dodać skina do giveawaya, ale zrobię to jednak jutro, bo widzieliście, że się wyzerowałem. No źle to rozplanowałem, ale trudno, poczekacie jeden dzień, nic wam się chyba nie stanie, co? Dobra, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, do jutra i wesołych świąt.